Liza Misnikova ma 14 lat i pochodzi z Białorusi, ale bardzo dobrze mówi również po polsku. Dziewczynka polskim słuchaczom dała się poznać podczas tegorocznej Eurowizji Junior w Gliwicach, gdzie reprezentując Białoruś konkurowała z Viki Gabor.
Prywatnie Liza Misnikova dobrze zna się z inną polską gwiazdą The Voice Kids, czyli Roksaną Węgiel, która kibicuje swojej koleżance.
Teraz Liza zaprezentowała w sieci pierwsze zdjęcie z programu The Voice Kids i napisała, że była bardzo zestresowana przed wejściem na scenę.
Co na niej się wydarzyło? O tym widzowie przekonają się już wkrótce.
Wielu już teraz wróży młodej wokalistce finał, rzeczywiście tak będzie? A może otrzymamy następczynię Roksany Węgiel?
Liza Misnikova, kim jest? Białoruskie eliminacje do Eurowizji Junior wygrała Jelizawieta Misnikova, która wykonała piosenkę Piepielnyj, czyli Popiół.
Tak się złożyło, że podczas finałowego koncertu wystąpiły same dziewczyny, a 14-letnia Jelizawieta pojawiła się na scenie jako pierwsza.
Nie byłam pewna wygranej, bo podczas koncertu wystąpiły świetne wokalistki ze znakomitymi piosenkami.
Przed wyjściem na scenę miałam tremę, ale gdy zaczęłam śpiewać, wszystko ustąpiło, mówiła Misnikova, który uczy się muzycznie od 5 lat, a jej idolką jest Rihanna.
Białoruś dwukrotnie wygrała Eurowizję Junior w 2005 roku i 2007 roku.